Cześć, witam wszystkich widzów. Od razu lecimy do Decathlonu odebrać nowy rower do nowego projektu. Jak widzicie, rower załadowany. Jedziemy do domu. Typ i model roweru to jest rower górski Rockrider S T sto dwadzieścia. Nie kazałem im montować, mówię, sam sobie w domu zmontuję. Poza tym bym się tutaj e, gramolił do tego samochodu, więc wziąłem w kartonie. Sam dokonam regulacji i wszystkich ustawień. A mówię, przy okazji uchronię się przed tym, że przed yy, no, zadrapaniem ramy przy wkładaniu do, do, do samochodu. Teraz jedziemy do domu rozładować się i zamawiamy zestaw elektryfikacyjny do tegoż off-roweru. Mówiłem, że zamontuję tutaj przekładniowy silnik Enxusa X F piętnaście C. Zamówię z Nexuna od nich. Jest to sprawdzona przeze mnie już firma, wielokrotnie u nich zamawiałem. Skorzystam przy okazji z kodu rabatowego mojego kolegi, który też zajmuje się elektryfikacją rowerów. Jak pewnie wiecie, jak nie wiecie, o kogo chodzi, to wam powiem. Jest to Taba na rowerze, to jest Radosław Panas. On teraz urzęduje w Trójmieście i on tak jakby zaszczepił u mnie tą miłość do rowerów elektrycznych. Z racji tego, że ja jeszcze nie mam żadnych kodów rabatowych do tego sklepu, więc muszę skorzystać z kodu właśnie Taby. To daje mi pięć procent oszczędności w kieszeni, które będę mógł wydać powiedzmy na baterię, którą sam zamierzam zbudować. Zgrzeję ją sam i Będzie cały zestaw gotowy. Czyli podsumowując, Rockrider S T sto dwadzieścia, Nexun X F piętnaście C, sterownik będzie siedemnastoamperowy, czyli on tam będzie generował moc przy czterdziestu ośmiu woltach w granicach czterystu osiemdziesięciu pięciu set watów ciągłej do tysiąca szczytowa, tak? To ta, tak, tak mniej więcej będzie wyglądała moc tego silnika. Jest to silnik przekładniowy, e, nadaje się idealnie do miasta, do częstego ruszania, więc tutaj nie ma mowy w ogóle o bezprzekładniowym. Mówią, że jest e, przekładniówka, że jest bardziej zawodna i w ogóle. Słuchajcie, jeżdżę na przekładniówce, mam już zrobione paręset kilometrów, rozebrałem, nic się z tym nie dzieje, smar wymieniony, przygotowany rower do sezonu kolejnego. Podejrzewam, że w tym sezonie też parę tysięcy się zrobi i ta przekładniówka będzie jeszcze służyć, służyć i, i tam się nic z nią dziać nie będzie. Także ta, ta fama, że przekładniówki są gorsze, że może są mniej e, oszczędne energetycznie, no bo wiadomo, e, tutaj przy przekładni jest troszeczkę to inaczej, ale no niestety, no nie oszukujmy się, rower e, z silnikiem bezprzekładniowym e, przy starcie generuje większe straty niż ta przekładniówka, tak? Na trasie, owszem, jeżeli jedziemy stałym tempem, ze stałą prędkością, na długim odcinku, to wtedy ten silnik da radę, a w mieście, no sorry, ale przekładniowy jest dużo lepszy i bardziej wydajniejszy. Na trasie też daje radę. Jeździliśmy z moim synem już trasy do Łeby, także to, to, to tam nic się z tym nie dzieje. Błoto, deszcz, piachy, nic mu tam nie, nie robiło.
Tutaj za mną stoi właśnie zakupiony dzisiaj rower. Zaraz go rozpieczętujemy, zobaczymy, jak to wygląda w środku. Trzeba jedna opaska.
Druga. Z zalet z tego, co zobaczyłem tutaj w tym rowerze, to są kapslowane obręcze. Czyli wygląda tak, jakby to obręcz była wzmocniona. No, aluminiowa rama bardzo ładnie wygląda. Opony, zobaczymy, jak się będą sprawować. Jeżeli nie, to zmienimy na inny bieżnik. No wiadomo, po taniości, czyli tutaj jest e, suport na kwadrat. No nie ma co tutaj oszukiwać się, że za tą cenę dostaniemy nie wiadomo co. Hamulce tarczowe, mechaniczne Tektro. Naprawdę sprawdzimy je dopiero na trasie. Solidna, gruba rama, widać taka, byleby nie pompowana spawy. Jeśli chodzi o, o, o spawy na, na, na ramie, nie, no nie, nie ma tragedii. Jakość tutaj tego jest w miarę fajna. Ostatnio na którymś z forum właśnie czytałem, że no, bo Decathlon ma tam rowery, te ramy, że są nieszlifowane spawy. Słuchajcie, ja jestem spawaczem i powiem wam z doświadczenia własnego, że każde szlifowanie, każda obróbka tutaj przy spoinach powoduje, że spoina jest osłabiona. Ona już nie ma wtedy w tej swojej wytrzymałości. Fakt, ładnie może to wygląda, ale no niestety nie ma już pełnej wytrzymałości, tak jak powinna mieć. No na pewno widzę, że tutaj e, rura podsiodłowa pójdzie do wymiany, bo jest stalowa, z jakimś stalowym jarzemkiem. No to po prostu takie potaniości, co mi się jedno rzuciło w oczy. Nie wiem, czy nie będę wymieniał mostka na regulowany. Chociaż ten tą geometrią tutaj to ono akurat nie jest taka, nie jest źle, ale za bardzo jestem chyba troszeczkę wyciągnięty do przodu. To jest rama X L. E, gripy na pewno zostaną zmienione na silikonowe. Ostatnio widziałem bardzo fajne, takie amerykańskie. Bardzo sobie chwalą. No więcej co? Skok amortyzatora osiemdziesiąt milimetrów w zupełności wystarczy. Więc teraz zostanie tylko uzbroić rower w błotniki i bagażnik.
Po to, żeby móc tutaj jeszcze przypiąć sakwy. Mam nadzieję, że się uda ten proces i będzie można ruszać na wyprawy. Jak widzicie, światło ramy jest dosyć duże. Koła dwadzieścia siedem i pół cala. Manetka przerzutki, no to tu jak widzicie betweenowska. Jak tu widać zresztą pierwszy i dziewiąty bieg, reszta to jest włączane na czuja. Klamki hamulcowe aluminiowe, no to chociaż tyle świadczy, nie zaoszczędzili tutaj, ale to też zwykłe, standardowe klamki hamulcowe Tektro. Dzwonek dzwoni. Lampka przednia na baterię. No, jak widzicie, świeci, zahaczana na gumkę na kierownicy. Dodatkowo w zestawie było też światełko tylne, zasilane też bateryjnie na opaskę taką gumową. Przednia e, zębatka, przednia korba to jest bodajże chyba trzydzieści sześć albo trzydzieści osiem zębów. Już teraz dokładnie nie pamiętam. E, także tu jest pod elektryfikacją, mi się wydaje, że będzie troszeczkę za mała. Też z tego co widzę jest to e, stalowa, po prostu stalowa. Podejrzewam, że te korby to też są stalowe. Aczkolwiek to jest jakaś nakładka plastikowa chyba. Tak, korba w środku ramię jest po prostu stalowe i nakładka plastikowa na to całe. Powiem Wam tak, to na pewno stąd wyleci. Wstawimy tutaj aluminiową mm, korbę razem z zębatką aluminiową. To też nam pozwoli zejść troszeczkę z wagi. No bo wiadomo, stal od aluminium jest cięższa. Tym bardziej, że z drugiej strony korba też potężna. Myślę, że tutaj około ośmiuset gram. No może nie, ale pół kilo na pewno z, z wagi zejdziemy. Fajne jest to, że łańcuch ma spinkę, a K M C to jest łańcuch ze spineczką rozpinaną, także nie trzeba będzie rozkuwać. Tylna kaseta dziewięciorzędowa, jedenaście trzydzieści sześć, tego co podaje producent, więc to jest sporo, na podjazdach się przyda. Przednie i tylnie koło, tak jak widzicie, są na e, ośkach tych z, z samozamykaczem. Są tutaj te cienkie takie ośki. Przerzutka betweenowska, bez żadnego jakichś tam wodotrysków. Zwykła, najzwyklejsza przerzutka. Ważne, że działa i że będzie działać. No dobra. No cóż tu więcej opowiadać. No a tak jak tu widzicie jeszcze w ramie mamy mocowania pod bagażnik. Nie mamy mocowania pod stopkę tutaj dodatkową, tak jak ja mam w Giancie. Kolejne takie gadżety, które chciałem zamontować do roweru, bez których sobie nie wyobrażam funkcjonowania, a mianowicie są to błotniki oraz stopka boczna do roweru. Zakupione też były w sklepie Decathlon. Niektórzy powiedzą, a znowu rzeczy z Decathlonu. Pewnie odcinek zaś sponsorowany. Nie, to nie jest sponsorowany. Przy zakupie roweru sprzedawca powiedział, że jeżeli założę sobie kartę Decathlonu, uzyskam gwarancję dożywotnią na ramę i na mostek, więc założyłem sobie kartę Decathlonu. Jest bardzo szybko i prosto. Dostaniecie na maila taki numer karty, zarejestrujecie się tam. Możecie sobie też zainstalować aplikację Decathlonu i wyobraźcie sobie, po zakupie roweru chyba dzień czy dwa dostałem bon do wykorzystania w sklepie Decathlon na kolejne zakupy w wysokości dwudziestu złotych, więc postanowiłem, że no, w zestawie akurat z rowerem brakowało tutaj tych błotników i, i tej stopki. Najbardziej to mi chodziło o stopkę, a błotniki to po prostu było taki chwilowy, mówię, a przydadzą się, żeby nie, chla, nie, ochla, nie być ochlapanym, więc po prostu przy okazji je też kupiłem. Dzisiaj po prostu je zamontuję, no i zobaczycie, jak to wygląda.
Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.